Cześć! W dzisiejszym odcinku wspólnie wymienimy toner w drukarce HP LaserJet Pro M521 dn. Włączamy drukarkę. Wciskając przycisk, otwieramy pokrywę przednią. Wyjmujemy zużyty toner. Rozpakowujemy nowy toner z opakowania. Wkładamy nowy toner do drukarki. Zamykamy pokrywę przednią. Na wyświetlaczu pojawi się komunikat INICJALIZACJA. W celu wydrukowania raportu wciskamy kolejno stan materiałów eksploatacyjnych, raport. Materiały eksploatacyjne do tej i wielu innych drukarek znajdziecie na stronie naszego sklepu drtusz.pl. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem na wszystkie.